Siemako ziomeczki, z tej strony ja, Koziak kropka p l. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Rockstar Games G T A pięć Online. Słuchajcie, dzisiaj niestety nie umiem konfigurować PlayStation z programem do nagrywania, więc będę iPhone'em nagrywać. Ale będzie dobrze, będzie, będzie, będzie plus view, będzie najlepszy wiew będzie, najlepszy widok.
Perfekt.
Będzie po prostu miód malin. Także ziomeczko, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, jest śnieg, jest zima, będzie pompa.
Tysiąc złotych za moją głowę.
O kurde, jest źle, jest źle, trzeba uciekać. Także macie tutaj full view H D, pięć procent view najlepsze. Widzicie? To, to będzie najlepsza gra. Dobra ludziska, przepraszam, był problem. Z urzędu skarbowego dzwonili, ale już ich sprawiłem. Także jest dobrze. Nic was trudnego ani ciekawego nie ominęło. Dalej jedziemy. Jedziemy do biura. Prawda, szofer?
Prawda.
No, jedziemy do biura, będzie gites. Widzimy się już w biurze, jak coś się stanie patostreamowego, to... To ten, zgłosimy się zero siedem. Dobra, także panowie już prawie, panie, już prawie pod biurem jesteśmy. Tutaj macie, o, o, prawie jeden kilometr. Żeby nie było, że was podpierdalam jak kamienie przez Thanosa. Te takie, wiecie, te takie moce fajne, nie? Są su, super herosom ten kradnie. To, to jedziemy teraz po, po, pod biura. I, i, o, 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 jesteśmy, o kurde. Szofer, wjeżdżaj, wjeżdżaj tam, wjeżdżaj, dajesz, dajesz. Nie motorem na nogach tam wjeżdżaj, ślizgiem jak komandosi w Battlefieldzie, dawaj, dawaj. Jest, idziemy, idziemy.
Kask na głowie, ale jedziemy.
Szofer, cicho, bo ty tylko jeździsz, ja nagrywam. <laughs> Jest, dwudzieste piąte piętro.
Czasami czuję się tu...
Cicho, szofer, ja nagrywam. O, jesteśmy.
Nie, nie po plemnik Polkorp.
A, a jak? Daj przekąski, Żydzie, po... Da, da, dawaj przekąski.
What do you need?
Przekąski dawaj. Daj, wszystko dawaj, dawaj.
What you like.
Jak leci, jak leci, dobra. Jak leci, dobra, do biura.
I'm gonna head to Archimedes here. I'll get you some of the snacks you Looks like you're already well stocked, boss.
I myk dwójeczka do biura. Siła moc, do biura teraz idziemy. No, idziemy, idziemy.
Idziemy do biura teraz.
Tutaj pokażę wam.
A, jest Alesko, popatrzymy sobie na sąsiada, złodzieja, bo kogo innego. Co, co pewnie, pewnie pieniądze z komunii dziecku kradnie, a to Żyd, a to cygan jeden, dobra.
Sąsiad się kąpie.
Za, za bardzo jak w trudnych sprawach się zrobiło. Yy, yy, ten, se, se, se siądziemy do tego komputrana, o. I, a, a, I teraz nie wiem co robić. Które klikamy? To może być, może być, może być. Nie, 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 albo nie robimy misji, bo ty coś jeszcze zepsujesz, a misja za droga jest. Chodź, idzie, o kurde. Chodź, idziemy ludzi przejeżdżać, panowie. Widzimy się na ulicach Grove Street. Dobra, panie i panowie, zobacz jak się stała. Szofer jakimś prawem fizycznym wylądował na dachu tego hangarowca na tym, no lotnisku. Nie wiem jak to się stało, bo ja w kiblu byłem, ale, ale chyba prawa fizyki u szofera nie działają. Ja, ja się go boję, ja się go boję, ja się, ja się go boję, panowie, co, co, co jest? Co jest? Co on robi? Nie, precz, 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 szatanie, precz, precz, idź, idź stąd, szatanie zły, idź. Dobra, panie i panowie, sz- szofer nie żyje, został podany egzekucją przez tego o za zarobienie szatańskich rzeczy z moim autem. On jeszcze żyje! Gin! O, super! To my kończymy. W łazience.